Na tym placu, tak jak ogłaszaliśmy, chcielibyśmy dokonać takiego otwarcia oficjalnego. I przybyliśmy tutaj e, pani radna e, Katarzyna Manczenko, pani Jolanta Miśkiewicz, pan Marcin e, Skłodowski, Łasica przybyła z nami, czyli maskotka, urzędnicy. Miło, miło mi, że widzimy taką, taką liczną grupę. Ja poproszę o zabranie głosu w imieniu radnych panią Katarzynę Manczenko.
Dzień dobry Państwu. Ja w imieniu wszystkich radnych chciałam bardzo serdecznie podziękować Państwu i pogratulować tej aktywności w ramach budżetu partycypacyjnego. Bo to miejsce, w którym obecnie się znajdujemy, to jest dzięki Państwu. Tak, dzięki Państwa zaangażowaniu, dzięki Państwa głosom. tysiąc sto czterdzieści cztery głosy e, trzeba było oddać, żeby to miejsce powstało. Był to chyba najlepszy wynik, jeżeli chodzi o budżet partycypacyjny dwa tysiące czternaście i jest to pierwszy projekt na Zaciszu, który będzie realizowany w tym roku i jedyny. Ale wiemy, że już za rok powstanie kolejny plac zabaw. Plac zabaw przy Domu Kultury Zacisze, czyli nie jedyne miejsce, gdzie będziecie Państwo mogli przychodzić ze swoimi kociukami, gdzie dzieci będą mogły się bezpiecznie bawić i poznawać nowych towarzyszy, zawierać pierwsze przyjaźnie i co najważniejsze spędzać czas na świeżym powietrzu, bo to jest tak naprawdę bardzo istotne.
Ja dziękuję w imieniu urzędu za współpracę, bo to jest rodzaj współpracy, ten budżet partycypacyjny. My Tylko masz puścić ten
I odcinać.
Czy to jest zgłoszone do Instytutu Lotnictwa, czy tam czegoś?
balonik później. Pyk.
O, super!
Dobra. Dwóch chłopaków, tak? To teraz może dwie dziewczyny.
I dwie dziewczynki poprosimy jeszcze.
Tak.
Tu jest jedna już czeka.
Jedna już jest z tyłu.
Hop.
O, już jedna czeka, dobrze. Już.
No, chłopaki.
Dziękujemy chłopakom.
Ale, ale zejdź może.
Chłopaki, dajcie teraz wejść.
Aha.
Dobrze. Teraz koleżanka. Tak.
Super, brawo!
O, poleciał balonik. Brawo!
Masz ten wiatraczek?
Nie, ja myślę, że nie damy rady wszyscy, chyba.
To byłoby fajne.
Na bok może, co?
Jak?
Tak, a się nie, no to jest ten starszy. Nie no, teraz już pani przesadziła.